Dzień dobry, Dominik z kanału Pod Napięciem. Pozdrawiam z wnętrza szafki, bo akurat tu w szafce jest umiejscowiony ten rozdzielacz ogrzewania. Ja go wstępnie podłączyłem, wstępnie właśnie go uruchamiam i sprawdzam sobie, czy wszystkie siłowniki pracują na danych kanałach jak należy. No i wiem, że już wszystko jest ok. Uruchomiłem je, teraz one z powrotem się zamykają. A teraz jak działają te siłowniki termoelektryczne i skąd w ogóle ta nazwa? Siłownik, czyli no, wytwarza jakąś siłę. Tą siłę wytwarza poprzez wosk, który jest tam wewnątrz. No i ten wosk pod wpływem ciepła wytworzonego przez prąd elektryczny, przepływający tam przez element grzejny, ten wosk się nagrzewa, rozszerza dzięki tej temperaturze, no i wciska nam ten bolec, który odpowiada właśnie za otwieranie zaworu i umożliwienie przepływu w wodzie. Tak to właśnie funkcjonuje, a teraz powoli się zamykają. Po zamknięciu świadczy to czerwone okienko.